Cześć, witam i zapraszam Was na kolejne błyskawiczne podsumowanie wydarzeń. Ten tydzień zdecydowanie został zdominowany przez wydarzenia z Afganistanu, ale oprócz tego warto przyjrzeć się między innymi kryzysowi w relacjach z Izraelem w związku z nowelizacją kodeksu postępowania administracyjnego czy zapowiedzi wyborów w Kanadzie. Serdecznie zapraszam. Ponieważ dopiero co na kanale ukazał się cały materiał dotyczący Afganistanu, pozwólcie, że nie będę powtarzał tutaj tam zawartych już informacji. Skupimy się na tym, czego tam zabrakło. Gorąco zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Po błyskawicznym przejęciu władzy talibowie starają się udowodnić światu, że ich rząd powinien zostać uznany przez społeczność międzynarodową. To teraz dla nich kluczowa kwestia. Jeden z liderów talibów opublikował na przykład nagranie, na którym dziewczynki idą do szkoły. Takich zabiegów medialnych i propagandowych jest bardzo wiele. Zdecydowana większość opinii analityków wskazuje, że stosunkowo łagodna postawa talibów to zaledwie gra obliczona na zdobycie uznania międzynarodowego. I to działa. Dowódca brytyjskich sił zbrojnych wyraził już zdanie, że trzeba dać talibom szansę, bo być może nie są już tacy sami, jacy byli dwadzieścia lat temu. Sytuacja w kraju cały czas jest niesłychanie napięta. Pojawiają się informacje o protestach w Kabulu, są zabici i ranni. Dramatyczne warunki panują na lotnisku w Kabulu, trwa ewakuacja ludzi z całego świata, w tym Polaków i polskich współpracowników. W państwie pojawiają się też pierwsze zorganizowane formy oporu wobec talibów. Na czele ruchu stanął Ahmad Massoud, którego ojciec był dowódcą mudżahedinów w czasie wojny, jaką w Afganistanie toczył Związek Radziecki. W The Washington Post ukazał się list mudżahedina skierowany do państw Zachodu, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, z apelem o pomoc i o zaopatrzenie. Massoud wezwał wszystkich, którzy chcą stawić opór talibom, do dołączenia do jego ruchu. Afganistan to państwo liczące trzydzieści osiem milionów obywateli, czyli mniej więcej tyle co Polska. Tymczasem nasza gospodarka według danych Banku Światowego jest ponad trzydzieści razy większa. Obok tego, czy uda się osiągnąć stabilność i uznanie międzynarodowe, dla rządów talibów najważniejsze będzie to, czy po dekadach wojen uda się zbudować gospodarkę. Zdaniem C N N pomóc mogą w tym złoża ziem rzadkich. W Afganistanie ich wartość szacuje się na bilion dolarów. Złoża te są niezbędnym surowcem dla przemysłu związanego z nowymi technologiami. W Stanach Zjednoczonych poparcie dla prezydenta Bidena po raz pierwszy spadło poniżej pięćdziesięciu procent i choć ciężko jednoznacznie stwierdzić, że Afganistan miał na ten fakt decydujący wpływ, z pewnością miał wpływ na postrzeganie Ameryki na świecie. Na granicy polsko-białoruskiej trwa dramat ludzi, którzy są bezwzględnie wykorzystywani przez reżim Aleksandra Łukaszenki i przemytników ludzi, którzy z nim współpracują. Tutaj również polecam się z materiałem, jaki ukazał się właśnie na ten temat. Wiele wskazuje na to, że sytuacja może się pogorszyć.
Przypomnijmy, proceder polega na współpracy białoruskiego reżimu z przemytnikami ludzi z Bliskiego Wschodu. Ludzie za cenę od kilku do kilkunastu tysięcy dolarów wykupują wjazd do Unii Europejskiej. Przylatują na Białoruś, gdzie otrzymują wizy turystyczne, są kwaterowani w hotelach, a następnie są wywożeni w pobliże granicy z Litwą, Łotwą czy Polską. Tam przy pomocy białoruskiej Straży Granicznej próbują dostać się do Unii Europejskiej. Unia nazywa działania jednoznacznie bezpośrednim atakiem Białorusi i agresywnym działaniem. Ministrowie spraw wewnętrznych Unii we wspólnym komunikacie napisali o instrumentalizacji ludzi dla celów politycznych. W polskim życiu politycznym temat ten już zyskuje na znaczeniu. Z przykrością trzeba zauważyć, że działania Białorusi są zwyczajnie skuteczne. Niezależnie od tego, jak zachowa się polski rząd, jakie będzie podejście do ludzi koczujących na granicy, już teraz udaje się rozpalić konflikty społeczne i budować podziały na scenie politycznej. Wiele wskazuje na to, że będzie znacznie gorzej. Wydarzenia z Afganistanu mogą wywołać kolejną wielką falę migracji. Jak wspominałem już w poprzednim podsumowaniu, tym razem stosunek wielu państw jest diametralnie inny. Na przykład Szwecja deklaruje, że nie przyjmie tylu migrantów, co przy okazji poprzedniego kryzysu. Musimy jasno powiedzieć, nigdy nie wrócimy do dwa tysiące piętnastego roku. Szwecja już nie znajdzie się w takiej sytuacji, powiedział premier tego państwa. Niemal identyczny komunikat płynie ze strony niemieckiego C D U. Nowelizacja kodeksu postępowania administracyjnego, czyli najważniejsza od lat zmiana przepisów, jeśli chodzi o reprywatyzację, wywołała bardzo ostry sprzeciw Izraela i umiarkowanie ostry protest ze strony Stanów Zjednoczonych Ameryki. Zanim przejdziemy do opisu tej sytuacji, chciałbym, żebyśmy zatrzymali się na chwilkę, bo wydarzyła się tutaj, myślę, bardzo istotna rzecz, która łatwo umyka w zalewie politycznego sporu. No bo właśnie, polityka żywi się konfliktem, media żywią się politycznym konfliktem. Kiedy w Polsce jest jakakolwiek kontrowersyjna kwestia i obóz A mówi jedną rzecz, to obóz B mówi zupełnie przeciwną. Nieważne, czy chodzi o stan ściółki leśnej w Białowieży, czy zakup czołgów. Nieważne. Ale w tym wypadku było inaczej. Nowelizacja przepisów dotyczących reprywatyzacji przeszła przez Sejm i Senat z poparciem właściwie wszystkich opcji politycznych. Jasne, zgłaszały one różnorakie poprawki, ale koniec końców albo wszyscy byli za, bądź wstrzymali się od głosu. Nikt nie był przeciw. To, że są w Polsce jeszcze takie kwestie, abstrahując od tej konkretnej sprawy, to, że są w Polsce jeszcze takie kwestie, które są ważne, kontrowersyjne, ale udaje się wokół nich zbudować konsensus ponadpartyjny, no przynajmniej dla mnie jest to naprawdę budujące. O co chodzi w nowelizacji? Po upływie trzydziestu lat od wydania decyzji administracyjnej niemożliwe będzie wszczęcie postępowania w celu jej zakwestionowania, na przykład w sprawie odebranego przed laty mienia. Nowelizacja wynika z konieczności dostosowania prawa do wyroku Trybunału Konstytucyjnego sprzed sześciu lat. Na portalu prawo kropka p l znajdziemy taką opinię prawną. To rewolucja. Moim zdaniem posłowie po cichu, tylnymi drzwiami wprowadzają przepisy antyreprywatyzacyjne, które nie tylko blokują zwrot nieruchomości, ale również wypłatę odszkodowań dawnym właścicielom i ich następcom prawnym.
Do tego sprowadza się bowiem propozycja, która nie pozwala wszczynać postępowań w przypadku decyzji sprzed trzydziestu lat. Urząd nie będzie mógł stwierdzić, że decyzja została wydana z naruszeniem prawa, a tym samym były właściciel lub spadkobierca nie będzie miał podstawy do domagania się odszkodowania, uważa Maciej Obremski, adwokat specjalizujący się w reprywatyzacji, w opinii dla portalu prawo kropka p l. Przyjęcie prawa przez parlament i podpis prezydenta wywołały bardzo ostrą reakcję Izraela. Państwo to wycofało charge d'affaires z Polski, a do Polski z Izraela wrócił ambasador Marek Magierowski. Polskę ostro krytykują tamtejsze media. Minister spraw zagranicznych Izraela powiedział, że Polska przyjęła niemoralne i antysemickie prawo. Stany Zjednoczone wyraziły zaniepokojenie tą sprawą, ale reakcję Izraela U S A miały uznać za dalece przesadzoną. Izrael miał starać się o poparcie Amerykanów i wspólne działania w tej sprawie, ale się przeliczył. Dramatyczna sytuacja na Haiti. Najpierw silne trzęsienie ziemi, a później utrudniająca akcję ratunkową burza tropikalna. Żywioł pochłonął już ponad dwa tysiące ofiar. Setki tysięcy osób potrzebuje pilnej pomocy humanitarnej. Organizacja Narodów Zjednoczonych twierdzi, że w trybie natychmiastowym potrzebne jest co najmniej piętnaście milionów dolarów. W Kanadzie w nadzwyczajnym tempie odbędą się nowe wybory. W poprzednich, tych z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zwycięstwo odniosła partia liberalna z Justinem Trudeau na czele, ale nie udało jej się uzyskać większości w parlamencie. Mniejszościowy rząd musi dogadywać się w przypadku każdej zmiany prawnej z opozycją. W nadziei, że większe poparcie, które obrazują sondaże, będzie odzwierciedlone przy urnach wyborczych, premier Kanady zdecydował się na wniosek o rozwiązanie parlamentu, który został przyjęty przez gubernator generalną tego państwa. Teraz czas na najkrótszą z możliwych kampanię wyborczą i już we wrześniu w Kanadzie odbędą się nowe wybory. Jeśli sondaże się potwierdzą, Trudeau może liczyć na odzyskanie kontroli nad parlamentem. Polski rząd, czekając do ostatniej możliwej chwili, wysłał odpowiedź do Komisji Europejskiej w sprawie wykonania wyroku Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Przypomnijmy, że na tym konkretnym odcinku sporu o polskie sądownictwo chodzi o Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego. W komunikacie Centrum Informacyjnego Rządu czytamy o prymacie konstytucji nad innymi źródłami prawa w Polsce, a to dlatego, że do sprawy odniósł się też Polski Trybunał Konstytucyjny. Jednak w dalszej części komunikatu czytamy, że rząd planuje likwidację Izby Dyscyplinarnej w ciągu najbliższych miesięcy, gdyż ta nie spełnia swojej roli, oraz o decyzji prezesa Sądu Najwyższego, zgodnie z którą do Izby nie będą wpływały nowe sprawy. I to już wszystko w tym nieco krótszym podsumowaniu wydarzeń. Mam nadzieję, że będziecie mieli fantastyczny weekend. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.